Pierwszy przykład niekompetencji mecenasa dotyczy historii sprzed kilku tygodni. Sprzedawałem działkę budowlaną, z którą wszystko było w porządku. Miałem już klienta, ustaloną cenę i planowaliśmy iść do notariusza, żeby sfinalizować transakcję. Nagle sąsiad właścicielki zadzwonił do niej, przypominając, że ma działkę obok i nie ma dostępu do drogi publicznej. Czy wiesz, dlaczego prawnicy często wtrącają swoje trzy grosze w transakcje nieruchomości? W dzisiejszym odcinku poruszę temat, który jest dobrze znany pośrednikom, ale często niezrozumiały dla właścicieli i kupujących. Zdradzę, dlaczego prawnicy szukają dziury w całym i jak ich interwencje mogą wpłynąć na przebieg transakcji. Dowiesz się też, czy ich zaangażowanie zawsze jest konieczne, czy to tylko sposób na wystawienie wysokiej faktury. Zwykle kupujący po podjęciu decyzji o zakupie proszą znajomego prawnika o sprawdzenie dokumentów związanych z nieruchomością albo draftu umowy notarialnej przed podpisaniem. Niestety w większości przypadków są to prawnicy, którzy albo mają małe doświadczenie, albo w ogóle nie znają się na nieruchomościach. I właśnie dlatego powstał ten odcinek. Często tacy prawnicy nie mają pojęcia o podstawach dotyczących ksiąg wieczystych, dokumentów czy nawet podstawowych założeń umowy przedwstępnej. Niestety takie działania szkodzą zarówno kupującym, jak i sprzedającym. Mecenas wtrąca się tam, gdzie nie powinien i straszy swojego klienta błahymi zapisami w umowie notarialnej albo czepia się hipoteki w księdze wieczystej, mimo że sprzedający ma promesę z banku. W efekcie klient wycofuje się z zakupu, a mecenas i tak wystawia fakturę za pomoc przy weryfikacji nieruchomości. Często uczestniczę w rozmowach z takimi mecenasami bez pojęcia. Po zadaniu kilku prostych pytań wychodzi na to, że nie mają zielonego pojęcia o nieruchomościach i powinni trzymać się swojej specjalizacji, zamiast brać każde zlecenie, byleby tylko wystawić fakturę. Żeby lepiej zobrazować Ci problem związany z prawnikami, opowiem Ci dwie historie, przez które straciłem czas, nie zarobiłem pieniędzy, a w jednym przypadku zostałem o wszystko obwiniony. Pierwszy przykład niekompetencji mecenasa dotyczy historii sprzed kilku tygodni. Sprzedawałem działkę budowlaną, z którą wszystko było w porządku. Miałem już klienta, ustaloną cenę i planowaliśmy iść do notariusza, żeby sfinalizować transakcję. Nagle sąsiad właścicielki zadzwonił do niej, przypominając, że ma działkę obok i nie ma dostępu do drogi publicznej. Właścicielka zadzwoniła do mnie pytając, jak może udostępnić sąsiadowi przejazd. Zaproponowałem najprostsze rozwiązanie. Ustanowienie służebności. Zgodziła się, a ja zaoferowałem pomoc w załatwieniu tej sprawy. Powiem Ci tak swoimi słowami, ustanowienie służebności to jest bardzo, bardzo proste, dlatego że idziemy, ja z Tobą idę do notariusza, Ty mówisz, że mogę tędy przejechać i notariusz tylko zapisuje to. A to, co jest darowanie drogi, to trzeba wziąć geodetę, trzeba wydzielić, trwa to cztery miesiące, później to sprzedać. I to trwa pół roku, a ustanowienie i, i płacisz jeszcze geodecie, a ustanowienie służebności płacisz tylko notariuszowi dwieście złotych. Kilka godzin później właścicielka zmieniła zdanie. Powiedziała mi, że jej mecenas, który rzekomo zjadł zęby na nieruchomościach, podważył moją propozycję.
Stwierdził, że lepiej będzie, jeśli nie ustanowi służebności, tylko geodeta wydzieli działkę pod drogę i podaruje ją sąsiadowi. Nie chciałem się z nim kłócić, chociaż uważałem to za gorsze rozwiązanie. Skoro właścicielka miała więcej zaufania do jej mecenasa, powiedziałem, że to jej nieruchomość, więc jeśli woli jego pomysł, niech on zajmie się podziałem, a ja zajmę się finalizacją transakcji po zakończeniu procedur. Po sześciu miesiącach zadzwoniła do mnie, mówiąc, że droga została wydzielona i podarowana sąsiadowi. Niestety nie poinformowała mnie wcześniej, że zamierzają iść do notariusza, żeby to załatwić. Jej mecenas zaproponował, że przygotuje akt notarialny, żeby notariusz nie musiał niczego poprawiać. Właścicielka pojechała, wysłuchała umowy, podpisała akt i zadzwoniła do mnie. Zabrałem się do pracy. Właścicielka wysłała mi akt notarialny darowizny drogi, a kiedy go zobaczyłem, nie mogłem uwierzyć w to, co czytam. Mecenas zapomniał, że gdy właścicielka daruje sąsiadowi drogę, powinna jednocześnie ustanowić dla siebie służebność przejazdu. Oczywiście, jak to bywa, prawnik po prostu o tym zapomniał i pozbawił właścicielkę dostępu do drogi. Moim zdaniem wyrządził jej ogromną krzywdę i powinien za to odpowiedzieć. Nie wspominając już o urzędzie, który nie powinien w ogóle zgodzić się na podział działki, jeśli w jego wyniku ta działka nie miałaby dostępu do drogi publicznej. Jak się okazało, sąsiad był wyjątkowo podły. Kiedy dowiedział się o tej sytuacji, odmówił właścicielce przejazdu po swojej nowo nabytej drodze do działki. Stwierdził, że zgodzi się na ustanowienie służebności, ale za skromne sto tysięcy złotych. Uważam, że notariusz też dał ciała. Powinien zapytać właścicielkę, czy ma inny dojazd do swojej działki. Skontaktowałem się z nim, ale umył ręce, mówiąc, że przecież to mecenas przygotował umowę, więc postąpił zgodnie z jego wytycznymi. W pewnym sensie ma rację i z jego strony wszystko jest zgodne z przepisami. Niestety, musiałem zrezygnować z tej transakcji. Właścicielka teraz musi ustanowić dojazd przez tak zwaną drogę konieczną, co może trwać kilka lat i odbywa się przez sąd. Lub powinna spróbować podważyć decyzję urzędu o podziale działki. Jeśli ten mecenas zjadł zęby na nieruchomościach, to nie wiem, co ja bym musiał zjeść, żeby udowodnić swoją wiedzę. Drugi przykład z tego roku dotyczy transakcji sprzedaży pensjonatu, której niestety nie udało mi się sfinalizować z powodu oczywiście pewnej pani radczyni prawnej. Ten pensjonat jest na rynku od ponad dziesięciu lat i tylko ja znalazłem na niego klienta. Przeszliśmy przez cały proces negocjacji, ustaliliśmy wszystkie kwestie związane z wyposażeniem oraz dalszym prowadzeniem pensjonatu. Wszystko szło jak po maśle i byliśmy na etapie przygotowania umowy notarialnej. Po kilku dniach otrzymałem draft umowy od notariusza. Reprezentowałem stronę sprzedającą, więc zwróciłem jej uwagę na kilka ryzykownych zapisów, które chciała wprowadzić strona kupująca. Po kilku rozmowach udało się je usunąć i akt był czysty jak łza. Bardzo prosty. Sprzedający jednak po jakimś czasie zaczął się martwić, że kupujący to klient kredytowy, a nie gotówkowy. Wytłumaczyłem mu, że nie mam innego klienta, a przez ostatnie dziesięć lat nie było nikogo zainteresowanego tym pensjonatem. Oczywiście ja tego pensjonatu nie sprzedawałem tak długo, tylko inne agencje. Zasugerowałem, żeby jednak sprzedał budynek, bo jest w tragicznym stanie i za chwilę nie znajdzie na niego kupca.
Ostatecznie się zgodził. Niestety, po kilku dniach postanowił mi utrudnić pracę i poprosił swoją radczynię prawną, która wcześniej pomogła mu wziąć rozwód, żeby spojrzała na akt notarialny. I oczywiście znalazła w nim straszną rzecz. Klient kupujący prowadził spółkę z o o, której kapitał to tylko pięćset tysięcy złotych, a pensjonat miał być kupiony za okrągły milion. Pani radczyni prawna od razu chwyciła się tego jak tonący brzytwy i zaczęła wmawiać mojemu klientowi, że prawdopodobnie nie zobaczy pieniędzy z tej transakcji. A przecież sprawy poszły już daleko, na nieruchomości był już wcześniej rzeczoznawca, klient kupujący podpisał umowę kredytową i wystarczyło tylko podpisać umowę notarialną, żeby bank przelał pieniądze na konto sprzedającego. Wszystko miało zakończyć się huczną imprezą, oklaskami i wystrzałem szampana. Niestety nie było tak pięknie. Pani radczyni postanowiła zorganizować spotkanie z klientem sprzedającym i kupującym, na które też chciałem się wkręcić, bo przecież prowadziłem całą transakcję i byłem odpowiedzialny za to, żeby wszystko przebiegło gładko. Wbiłem się na to spotkanie, mimo że na początku pani radczyni próbowała mnie wyrzucić. Ale jestem twardy, jak Andrzej Duda, więc nie dałem się wypchnąć. Niestety, nie udało mi się uratować transakcji. Pani radczyni postanowiła spełnić mokry sen sprzedającego o kliencie gotówkowym i zaczęła drążyć temat spółek kupującego. Skupiła się na jego sprawozdaniach finansowych z innych spółek, które opływały na kilkanaście milionów, choć nie miały nic wspólnego z tą transakcją. Zauważyłem, że klient kupujący zaczyna być coraz bardziej poirytowany, że pani radczyni grzebie tam, gdzie nie powinna, ale próbowałem rozładować napięcie. Radczyni jednak poszła na całość i zapytała kupującego, dlaczego bierze kredyt, skoro w Forbesie piszą o nim, że jest multimilionerem. Dodała też, że zastanawia się, czy ten artykuł był sponsorowany. Moja szczęka opadła do kolan, bo takie pytanie nie powinno paść na spotkaniu. Chyba myślała, że jeśli wejdzie na ambicje klienta, to ten wyciągnie z tylnej kieszeni milion złotych i kupi pensjonat za gotówkę. Jak się domyślasz, klient kupujący nie wytrzymał, nie zostawił na niej suchej nitki i na końcu spotkania powiedział, że rezygnuje z zakupu pensjonatu. Sprzedający zapłacił radczyni pięć tysięcy złotych, a mnie kosztowało to mnóstwo nerwów, straconego czasu i pieniędzy, bo oczywiście na tej transakcji nic nie zarobiłem. Po tym spotkaniu zakończyłem współpracę z klientem, który miał na sprzedaż ten pensjonat. Klient sprzedający nie mógł zrozumieć, dlaczego transakcja się nie udała i uwaga, nie widział w tym winy swojej mecenas, tylko moją. Twierdził, że powinienem wyciągnąć od kupującego ten milion złotych i zażądał ode mnie zadośćuczynienia na kilkanaście tysięcy złotych za stracony czas oraz za to, że musiał opłacić swoją doradczynię. To ironiczne, bo od samego początku mówiłem mu, że biorę odpowiedzialność za całą transakcję i przeprowadzę ją do końca. Jestem pewien, że gdyby nie ona, to sprzedałbym ten pensjonat. A tak, to jak myślisz? Nadal jest na sprzedaż. Co więcej, po kilku miesiącach właściciel zadzwonił do mnie z przeprosinami i propozycją współpracy.
Poleciłem mu konkurencyjne biuro. Oczywiście ten film nie wrzuca wszystkich prawników do jednego worka, bo na rynku jest wielu kompetentnych mecenasów. Najważniejsze, żeby był to prawnik, który zajmuje się tylko i wyłącznie nieruchomościami. Jeśli takiego nie masz, napisz do mnie na Instagramie, a będziesz mógł skorzystać z naszego sprawdzonego mecenasa, który na pewno nie rozwali waszej transakcji. Jeśli myślisz, że miałem tylko dwie takie przygody, to muszę Cię zmartwić. Takich historii jest wiele. Jeśli ufasz swojemu pośrednikowi, postaw na jego doświadczenie. Na pewno Ci dobrze doradzi, a jeśli będzie to w jego kompetencjach, to na pewno Ci pomoże. Jeśli jednak nie masz takiego pośrednika albo mu nie ufasz, zapraszam na stronę w w w kropka howay kropka p l.